Dzisiaj w duchu Magnificat dziękujemy Panu Bogu za dary, które, którymi zostaliśmy obdarowani. W tym duchu chcę przeżyć naszą południową modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, A światłość wiekuista niechaj im świeci. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Boże, przez zwiastowanie anielskie poznaliśmy wcielenie Chrystusa, Twojego Syna. Prosimy Cię, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
W dzisiejszej Ewangelii słyszymy, jak Maryja wyśpiewuje Magnificat, czyli pieśń uwielbienia, pieśń dziękczynienia. Spójrzmy w tym krótkim rachunku sumienia na nasze dziękczynienie. Na początku odpowiedz sobie na pytanie, czy potrafisz w swoim życiu dostrzec rzeczy, za które możesz Boga podziękować. Czy obok problemów, obok trudności jesteś w stanie dostrzec piękno, dobroć, bezinteresowność, którą Bóg obdarowuje cię każdego dnia. Odpowiedz sobie na pytanie, jak często dziękujesz Bogu za to, co masz. Jak często w twoich modlitwach pojawia się dziękczynienie, a jak często prośby, narzekanie. Czy potrafisz naśladować Maryję w pokorze? Czy potrafisz stanąć przed lustrem, spojrzeć na siebie i uwielbiać Boga za to, jaki jesteś? Nie pyszniąc się, ale przyznając, jak wielkie rzeczy Bóg uczynił w twoim życiu, jak piękne talenty ci dał, jak wspaniałych ludzi postawił na twojej drodze, jak piękne rzeczy działa przez twoje ręce.
Droga dziękczynienia to droga pokory. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.